Hity 29. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Przed pierwszym gwizdkiem szybka gra w kamień, papier, nożyce z Szymonem Marciniakiem, bo to on prowadzi starcie Legii Warszawa ze Śląskiem Wrocław na trybunach przy ulicy Łazienkowskiej w stolicy. Ponad 25 tysięcy kibiców. Legia potrzebuje punktów, Śląsk też potrzebuje. Śląsk może wrócić na drugie miejsce w tabeli, ale nie może w Warszawie przegrać. Zaczynamy od strzału z dystansu Marka Guala, ale piłka wprost w ręce Rafała Leszczyńskiego. To było pierwsze celne uderzenie Legii w tym meczu. Musieliśmy na nie poczekać do 27 minuty. No ale generalnie to wojskowi mieli przewagę w pierwszej połowie. Strzał z dystansu. To Jurgen Elitim starał się zaskoczyć Rafała Leszczyńskiego. Piłka otarła się jeszcze od Tomasza Pekharta i przeszła obok słupka. To już 40. minuta meczu. Pankow wrzuca piłkę w pole bramkowe. Jest główka Kapuadiego, jest Marc Gual, ale piłka wędruje nad poprzeczką. No i oglądając powtórkę tej akcji, musimy powiedzieć, że do przerwy 0-0 i tylko z jednym celnym strzałem w pierwszych 45 minutach. Śląsk właściwie w ogóle nie zagroził bramce Dominika Hładuna. Teraz Jurgen Elitim, ależ fantastyczna akcja i Marc Gual, ależ było blisko. To mógł być wymarzony początek drugiej połowy. Marc Gual świetnie przyjął sobie piłkę, uderzył, ale minimalnie się pomylił. Futbolówka zatrzymała się na poprzeczce. Łapie się za głowę Marc Gual, hiszpański napastnik, ma czego żałować, a to jeszcze uderzenie głową Tomasza Pekharta, no ale wiemy, że Czech potrafi zdecydowanie lepiej strzelać główką, tym razem wprost w ręce Leszczyńskiego. To pierwszy celny strzał po stronie Śląska Wrocław. Patryk Janasik, no ale to jego uderzenie bez problemów złapał Dominik Hładun. Tu jeszcze Rosołek nie sięgnął tej piłki po dośrodkowaniu Pankowa. Legia miała przewagę, Legia stwarzała sobie sytuację, chociaż takich stuprocentowych brakowało. Ta próba Guala zablokowana, no i jeszcze Bartosz Kapustka zza pola karnego, ale zdecydowanie za lekko. Kwadrans do końca, na tablicy wyników wciąż 0-0. Erik Exposito decyduje się na strzał, no i wreszcie pokazał się najlepszy strzelec Ekstraklasy w tym sezonie i wreszcie musiał Dominik Hładun także pokazać swoje umiejętności. Bardzo dobra interwencja. Teraz Maciej Rosołek dostał dobrą piłkę na głowę od Josue. Chciał ją lekko technicznie trącić głową, no ale widzimy, co z tego wyszło.
Nie trafił w piłkę napastnik Legii Warszawa. 95. minuta meczu, a więc już doliczony czas gry. Na strzał zdecydował się Żukowski. Hładun z problemami. Piłka szła w środek bramki, ale było to bardzo mocne uderzenie. No i bramkarz Legii miał trochę problemów. Chwilę później Szymon Marciniak kończy ten mecz. To jest wynik, który nie satysfakcjonuje żadnej ze stron, ani trenera Jacka Magiery, ani trenera Gonzalo Feio, dla którego był to debiut jako szkoleniowca Legii na własnym stadionie. Legia Warszawa remisuje ze Śląskiem Wrocław 0-0. Legia jest w tym momencie piąta w tabeli. Śląsk wraca na drugą pozycję.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.